Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejny filmik. Tym razem jest to filmik Mix e, Makeup Challenge. Chodzi w tym o to, e, że mam tutaj karteczki e, z różnymi e, kosmetykami i będę malować się tak jak normalnie, e, tylko za pomocą innych kosmetyków. Zobaczę, jak mi to wyjdzie i jak ten makijaż będzie wyglądał. No i co? Ja zapraszam Was do oglądania. Na samym początku użyłabym podkładu i teraz wylosuję, co zamiast niego muszę użyć. Mam pomadkę. Mam tutaj czerwoną pomadkę. Tak się prezentuje um, moja pomadka jako podkład. Wyglądam, jakbym miała ospę. No śmiesznie to wygląda, ale dobra. Teraz użyłabym pudru. Zobaczmy, co użyję zamiast niego. Tutaj mam karteczkę i jest to rozświetlacz. Korektora. Będzie to cienie do powiek. No dobra. Wezmę tutaj cień i wybiorę złoty. Oczami użyłam e, na powiekach. Na twarzy mam już pomadkę jako podkład, e, jako puder e, mam rozświetlacz i cienie do powiek jako puder. A więc teraz użyję e, czegoś zamiast bronzera. Zobaczmy, co to będzie. Korektor. No trochę może sobie przykryję um, te paski czerwone. Mam już korektor i użyję go jak e, bronzera. Zamiast różu użyję e, kredkę do oczu. Tak wygląda róż. Sprawdzę, co muszę użyć na powieki. I będzie to róż. No to będę miała y, różowe oczy.
Zostały mi już tylko trzy karteczki i teraz e, będę malować rzęsy. I rzęsy pomaluję, sprawdźmy. Mam tutaj bronzer. No trochę ciężko e, pomalować bronzerem rzęsy, no ale spróbuję. Mam tutaj taką szczoteczkę i próbuję to jakoś nałożyć może na to. Zostały mi dwie ostatnie karteczki i się już trochę pogubiłam, e, czego je nie użyłam. E, znaczy wiem, bo tutaj mam dwie karteczki, ale em, jak to powinnam użyć. Użyję tych ostatnich dwóch e, rzeczy e, i tak, jedną rzecz użyję na e, brwi, a drugą na usta, a więc na brwi mam tu tusz do rzęs. No to całkiem e, spoko. Ja mam teraz gęste i ciemne brwi, ale trochę mi się skleiły przez ten tusz. E, tak dziwnie, ale dobra. Teraz e, jako usta maluję pudrem. No, słabo to będzie widać. Prezentuję mój makijaż, możecie sami ocenić, jak to wygląda. No, jak dla mnie wyglądam trochę miała ospę. Ja już bym chciała zakończyć ten filmik. Mam nadzieję, że ten makijaż taki niecodzienny Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie dużo łapek w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!